Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor, a to jest Battlefield 3, tak, pierwszy odcinek z Battlefielda 3. Oraz wam powiem, że już ogólnie zacząłem to nagrywać, ale nie włączyłem mikrofonu. Fail. Nie wiem czemu, ale zapomniałem. Tutaj wszystko sobie ładnie ustawiałem, kamerkę i tak dalej. I zapomniałem o jednej najważniejszej rzeczy, czyli włączyć mikrofon. Ale już jest wszystko ok, ogarnąłem to. I tak jak informowałem was na fanpage'u, kupiłem sobie Battlefielda 3 za no, rozsądną cenę, razem z przepustką sieciową, ponieważ na niej mi bardzo zależało, a dużo właśnie kopii Battlefielda 3 na Allegro chodziło bez przepustki sieciowej. Czyli nie mogłem grać online i musiałem to dokupić osobno. A wykosztowałoby mnie trochę to wszystko, więc trochę poczekałem. Kilka miesięcy szukałem Battlefielda, ale udało się. No i tak, dzisiaj wam pokażę multiplayera. Także zaraz sobie już wejdziemy. Gra online. Od razu uprzedzam, ale też w sumie nie chcę się trochę tłumaczyć z tego, że to będzie moja dopiero druga gra na multiplayerze. Singla jeszcze nie ruszałem, ale spokojnie będzie z tego let's play, bo tam chcieliście. I mam drugi poziom, także na pierwszej grze mi aż tak dobrze nie szło, ale damy radę, kurczę. Aczkolwiek wiadomo, no to nie jest to samo co na PC, tak? Myszka a pad to niebo a ziemia, że tak powiem. Ale sobie zaraz coś znajdziemy. Conquest Hardcore Only, 300% tickets. Ha, to będzie długa runda, kurczę. O, tu jest coś. Aha, metro. Nie, tylko metro, beznadzieja. Czemu są wszystkie z jakieś zbugowane? Dobra, wejdźmy, 300% ticketów. Niech będzie. Widzę, że już nawet na Xboxie tutaj serwery tworzą takie, że są zmodowane ostro. Mi to nie przeszkadza, ale po prostu myślałem, że jak trafię na taki normalny serwer, to nie będę musiał ciąć materiału, a tak pewnie będę musiał skończyć w którymś momencie. Ale na razie się o to nie martwię, także jest ok. Tam jeszcze patrzę, czy wszystko się nagrywa, wszystko jest ok chyba. Dobra. Ten materiał będzie trwał gdzieś tak z 25 minut, myślę, tak jak moje odcinki z Red Dead Redemption.
Macie tam u siebie wrogiego żołnierza, odbiór.
Dobra, słuchajcie, no to jedziemy. Ja sobie zagram tutaj może medykiem. Jeszcze czasami się gubię w klawiszologii, kurczę. Ale damy radę. Dobra, odrodzę. Nie, ja się odradzam w bazie, nie będę się odradzał, kurde, na jakimś typie. Już strzelają. W ogóle świetnie wygląda to na telewizorze, ten Battlefield, naprawdę. Efekt jest niesamowity. Jak mówię... O kurczę, ale widzę, że nas pocisnęli, to już będzie koniec rundy, także za długo to ja sobie tu nie pograłem. No trudno, najwyżej to po prostu utnę i zaczniemy nową rundę. Tak chyba będzie najlepiej. Okej, wczytuje się nowa mapa, także to są kanały, tak, kanały Noushar. No i to chyba będzie co? Walka w zwarciu, że tak powiem. Dobra, czekamy, aż się załaduje, ja sobie wezmę medyka pewnie, chociaż... Nie wiem, wiecie co, wezmę sobie mechanika. Ja ogólnie tutaj dużo mechanikiem gram, szczególnie na PC-cie. Nie wiem czemu, ale jakoś wygodniej mi jest. Zawsze mam to świadomość, że jak na mnie pojazd wyskoczy, to mogę go z rury pociągnąć. Dobra, respmy się w Little Birdzie. Mam nadzieję, że nie zginiemy za szybko. Ciekawe, jak się spadochron otwierało, nie mam pojęcia. Dowiem się teraz w tej rozgrywce. <laughs> No widzę, że mój znajomy nawet dołączył. Dobra, A. Strzeliłem, że A, no i jakoś się udało. Dobra, bierzemy to. Lepiej się skitrać. Ja ten odcinek na razie sam nagrywam, nie będę tutaj z nikim gadał tak dalej, bo muszę się do tego przygotować. Nie chcę tam... Już po prostu sobie wszystko przygotowałem i ten pierwszy odcinek będzie taki... no własny, tak? Że sam na nim będę występował. O, ktoś tu jest. Był. Jest tu koleś. Ach, ale go trafiłem idealnie. Masakra. Dobra, idźmy, róbmy coś. Nie lubię też tak samemu biegać, kurczę, bo zawsze ktoś mi w plecy może strzelić. A to się najczęściej zdarza, już jakiś strzał słyszałem. Przeleciał koło mnie blisko. Wow, tam jest koleś. Gdzie ten typ jest? Nie wiem.
Dobra, leży. Jakiś snajper. Ale widziałem kogoś na moście, bo był znacznik. Zaspotowany koleś. Dobra, leży kolejny. No jakoś dobrze mi idzie, o dziwo, ale to te typy trochę nie ogarniały, <laughs> że tu wyskoczyłem. Oj, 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 oj. Tam u góry był. W ogóle miałem wziąć mechanika, tak? Ale to słońce świeci, nic nie widać. Dobra, nie można trzymać się ciągle blisko tej samej pozycji. O, już coś tam jest. To jest hardcore, więc muszę pamiętać, żeby swoich nie ranić.
Do wszystkich! Unieszkodliwiliśmy cel.
Kurde, dymu, pyłu. Naprawdę ciężko się tutaj ogarnąć, jak takie efekty są. Na PC takich efektów nie mam, bo mam ze swojego kompa. I tutaj teraz widzę moc tego Frostbite'a, że tak powiem. Ale no, wiadomo, że Xboxy nie są jakieś mega wykokszone sprzętowo i to gorzej wygląda, ale nawet i bez tego to naprawdę, naprawdę robi wrażenie.
Uwaga! Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór.
Kto tam tnie jakieś kraty czy coś? Dobra. O nie, nie nasza pecetka. Dobra, tu jest wodnik. A, nie to wcisnąłem. A. Dobra.
Zneutralizowaliśmy cel. Odbiór.
No jedź. Dobra. Przypadkowo wcisnąłem nie ten klawisz. Dum, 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 dum. Dobra, wjazd tam. Idealnie. Punkty lecą, nie?
Uwaga! Przejęliśmy kontrolę nad celem.
A ktoś tam jechał.
Odbiór.
No właśnie. Da się jakoś szybciej zmieniać pozycję od razu na kierowcę na przykład, albo na działko? Chyba nie. Ach, kurczę, nie wiem czemu naciskam zawsze A przy skręcie, bo to jest chyba drift. Najczęściej używany przycisk do driftu właśnie w grach. Ej, dobra, A nam znowu biorą, co jest?
Wrogi snajper. Zachowajcie ostrożność. Odbiór.
Gdzieś tu jest koleś. Chyba go zabił nasz. Chyba tak. Dobra, on brał, ale już. Sytuacja opanowana. No, ładnie nam idzie, dobra, biegnę na B. Albo nie, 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 na C. Na B nie biegnę, bo jest zbyt otwarta przestrzeń. Nie chcę się narażać. Naprawdę wam powiem, przyjemnie się gra i nie żałuję, że kupiłem BFA. Mówię, rozważałem też kupno Call of Duty, ale stwierdziłem, że na dłuższą metę to mi się znudzi, bo tam jest w sumie tylko piechota.
Uwaga, cel zneutralizowany. Odbiór.
Tutaj mamy pojazdy, jest bardziej zróżnicowana rozgrywka, duże mapy, no wiadomo, o co chodzi. Jest po prostu większy popyt na to.
Kody często wychodzą, znaczy kolejne części dosyć często wychodzą i co chwilę jest... Dobra, zabiłem go trochę. Ojej, oj, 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 tam jest czołg.
Uwaga, cel został przejęty.
Tragedia.
Odbiór. Wrogi czołg w rejonie waszych działań bojowych.
A, koleś był za mną, tak? Ja uciekałem przed czołgiem. A, dammit. Dobra, ale słuchajcie, no dobrze idzie. Jesteśmy na pierwszym miejscu, fuck yeah! Szaleństwo, kurczę. Dobra, zrespię się na moim kumplu. Ale dobra, wezmę teraz mechanika. Zobaczymy, jak mechanikiem pójdzie. No, nasza pecetka tam jest. Potrzebuję naprawy może? Teraz sprawdzę. Ja muszę punktów tutaj nabijać. Wow. No nie wierzę! Aha, bo to czołg. Myślałem, że z rur do niego strzelali. Dobra, trudno. Ale kurczę, no naprawdę, obaj go naprawiliśmy i jeszcze i tak padł. Dobra. Dawaj, resp się.
Do wszystkich.
Ale chyba trafiłem go. Nie wiem, nie widziałem, żeby zaliczyło, ale dostał. Chyba że po wystrzale, jeżeli giniesz, to ten pocisk, nie wiem, znika. Bo wiem, że też takie rzeczy się dzieją w tym Battlefieldzie. Ogólnie w każdym Battlefieldzie tak było, o ile pamiętam. Także to nie jest żadna nowość. I nie wiem, czemu tego nie naprawią. Dobra, dajesz. Oj, to będzie misja samobójcza, coś czuję, nie? O nie. O nie. Przejedź go. Dobrze. Dobra, tam jest nasz snajper.
Uwaga, cel zneutralizowany.
Gdzieś tu strzelają ciągle.
Odbiór.
Naprawdę efekty dźwiękowe robią na mnie wrażenie. Wow, granat!
Przejęliśmy kontrolę nad celem.
Dobra, udało mi się.
Odbiór.
Tam był gdzieś koleś, nie wiem, czy go zabili, czy nie. O, coś wybuchło. Ten wodnik. Ej, dobra, ktoś tu chyba jeszcze jest, mi się wydaje. Kurde, jak tu jest ciemno. Muszę sobie chyba rozjaśnić to.
Czołg nieprzyjaciela, uważajcie. Odbiór.
Dobra, chyba tam był koleś.
Cel został zneutralizowany.
Dobra, mam go.
Odbiór.
Ej, no i nam to biorą, ludzie, ogar. Bronić tego.
Okej, już są nasi, blokują flagę, więc jest zajebiście.
Uwaga, cel przejęty, odbiór.
A jak tylko ktoś padnie... O Boże, znowu czołg. Ło, ale oberwał. Już, prawie leży. Kurczę! Ach, za blisko strzeliłem. Bez przymierzenia, tak to jest. Ale cóż, kurde, muszę wam powiedzieć, że nam dobrze idzie. Może trochę dłuższy zrobię odcinek. Nie, nie, zobaczymy jak pójdzie. Dobra, respię się na moim towarzyszu. Dawaj do walki. Dobra, ciągle B pilnujemy, widzę. Ten czołg tu ciągle jest, tak? Oberwał.
Macie tam w okolicy żołnierza z bronią P-Panc. Odbiór.
A! Dobra. Tu jest koleś. Chodź tu. Dobra, zabiłem go, ale nie zdążyłem uratować naszego ziomka.
W rejonie operacji zauważono snajpera.
Kurde, nie udało się, trudno.
Bądźcie ostrożni, odbiór.
Ładuj. Spadł do wody. O kurde! <laughs> What the fuck, nie? To jest sorry, sorry, kurde, że mi się nie udało, naprawdę. Jaki fail, nie? A wiedziałem, że chyba się zabije, ale...
Macie tam u siebie wrogiego żołnierza.
Nie wiem, strzeliłem, no.
Zachowajcie ostrożność. Odbiór.
Dobra, resp się. Jest ten czołg. To tam jest koleś. U góry. Dobra, zabił go. Dobra, ale B ciągle mamy, o dziwo, więc jest zajebiście. Dobrze nam idzie.
Wrogi pojazd w rejonie waszych działań. Odbiór.
Nie jak poprzednia runda, kurde, jak widzieliście, taki pojazd na sali, że... O Jezus. Nie, nie, jeszcze granat. Ach. Zabili go? Chyba jo. O dobra, tam ktoś biegł. O, znowu czołg jedzie, no nie wierzę.
Słuchajcie, macie tam niedaleko żołnierza z bronią P-Panc. Odbiór. Uwaga, cel zneutralizowany. Odbiór.
Ach! Wow, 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 chowaj się. Dobra, ale co zrobiłem pięknie. No nie powiecie, kurde, to było idealne. <laughs> Jak on poleciał, typ. Dobry jest. Wow, tam kolejni idą, no nie wierzę. Dobra, słuchajcie, panowie.
Zauważono tam u was wrogiego żołnierza.
Nie wierzę, ile on ma HP, nie?
Odbiór.
Kurde, ale myślałem, że go bardziej trafiałem, no ale wiadomo, snajperka, no to z pierwszej, nie? Zabiłem pierwszym strzałem. I chyba każdą. Tak mi się wydaje. Mogę się mylić. O nie. Dobra, ten gdzie jest? Ten leci. Dobra, to będzie szybki szpil. A, żyje. Dobra, na mnie.
Kurwa mać, nieprzyjaciel kontroluje wszystkie cele.
O kurwa. Oj, sorry za przekleństwo.
Musimy coś z tym zrobić.
Ale właśnie słyszałem, jak ktoś wchodził, niszczył ten płot nożem. I się nadziałem na niego, no.
Ach, dobra, nieważne.
Czołg nieprzyjaciela, uważajcie. Odbiór.
Patryk, ten leci. Ale kurczę, wzięli nam wszystkie flagi, no, naprawdę. Nie, ja mu nie ufam, ja poczekam, aż on doleci, bo naprawdę ja nie chcę znowu ginąć niepotrzebnie. I nawet ląduje.
Zneutralizowaliśmy cel. Odbiór.
Wylądował, nice. Wow, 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 wow. O kuźwa, no nie, i czołg.
Dobra robota, panowie. Cel przejęty. Możemy wracać do bazy. Odbiór.
Na mnie, na mnie, na mnie ludzie. Ja poczekam, nie biorą flagę, bo będą widzieć, że coś tu się dzieje, dobra. Wow, ktoś tu jest. A to nasz chyba strzelał do kogoś, dobra.
Uważajcie, zbliża się do was czołg. Odbiór.
No nie. Jak tu wziąć tą flagę? Tu wejdę, to będą wiedzieć, że tu siedzę. Bo to jest najczęstsza pozycja, w której ludzie siedzą, biorąc flagę. Dobra, próbujemy. Zobaczymy, kto będzie miał szybszy refleks.
Uwaga, cel został zneutralizowany. Powtarzam, cel został...
Ach, od razu strzelam, jak tylko się wychylił. Wiedział, żeby to od razu sprawdzić, czyli to, o czym mówiłem, tak? Zawsze ludzie wiedzą, żeby tutaj patrzeć. Dobra, ten żyje jeszcze.
Wrogi jeep w rejonie operacji. Zachować ostrożność.
Ach, nie żyje.
Odbiór.
Ten w łódce... O, ten gdzieś kampi na wyspie. Co za typ. Dobra, gdzie ja jestem? Tam jest B. Tu wzięli. O Boże. Ale ja trafiałem. Dobrze, że mi zabił chyba w sumie go, bo by marnie tutaj sobie poradził. Nie kampcie ludzie do ataku.
Atakować cel!
Nie popieram kamperstwa w grze, naprawdę. Jest takie lamerskie. Dobra, nikogo tutaj nie ma, bo przyjmuję flagę. Jak tylko się zatrzyma pasek, to będę wiedział, że ktoś tutaj sobie... No nie. Są jakieś jaja. No nie. Kurde. Głupi czołg. Strzelał do... No i o 18% HP, nie? Najbardziej mnie rozbraja, jak ludzie mają po 0 HP, nie? I dalej mnie mogą zabić, nie? To już w ogóle jest epic. Dobra, on tutaj coś kombinuje. Jakieś zasadzki. Dawaj, ziom, biegaj. Na A. Szturm na A. No. Czemu się rozkaz nie chce dać? Kurde. Dobra, ten tam...
Do wszystkich.
O kurde.
Cel, odbiór.
No nie, no nie mogę ich zabić teraz, nie? Tragedia. Tak jak na początku nam dobrze szło, tak teraz beznadziejnie. Ja to nagrywam już. 20 minut, dobra, jeszcze trochę sobie pogramy. Co tutaj się dzieje? Dobra, ten tutaj jedzie, ten na spadochronie. Dobra, zrespię się na C, może biorą. Nie, nie biorą. Dobra, biegnijmy na A.
Ten cel musi być nasz!
Już czołg z prawej. Nie, nie czołg, wodnik był, dobra. Wow. O kurde, ażem wycelował, masakra. Nie, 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 nie. Wiedziałem, że to jest granat, myślałem, że wybuchnie szybciej. Boże, sorry za tego dzieciaka, ale jakiś dzieciak, kurde, gra i krzyczy jakieś. Swoją drogą ciekawe, jak można wymutować ich wszystkich. Jeżeli wiecie, to piszcie mi w komentarzach, jeżeli wiecie, w jaki sposób wymutować te dzieci, żebym nie słyszał ich głosów. Oczywiście wiem, że mogę każdego z osobna mutować, no ale to jest chyba bez sensu, nie? Ten tam... Ja się boję respić w helikopterach, bo nie ufam tym ludziom, którzy tym kierują. No bo C nie biorą. O my gy, jak ja strzelam. Nic nie mogę ubić. No i znowu w plecy, no kurde. Co zrobić? Nie, no muszę kogoś zabić jeszcze. Ile jest ticketów w ogóle? 493, matko. Na pewno tego całego nie będę wam pokazywał. Na C, dobra, bo na C idą, tak? Dobra. Gdzie tutaj są? No i czołg już tutaj jest. Nie, no świetnie. Nie, tam koleś idzie.
Uwaga, uwaga, do wszystkich jednostek. Cel został utracony. Odbiór.
Aha. Zginął nasz koleś.
Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór.
Teraz jestem cicho, bo będę słyszał krok, jakby też mnie zachodził. O nie. Zginiemy, jak on się pojawi.
Macie tam w pobliżu wrogiego żołnierza.
Nie.
Odbiór.
Nie. Fuck you! Fuck you! <laughs> Kurde, ale jaka lipa, że on... Nie. Jak on nie ogarnął tego, że to jest czołg, nie? Kurde, gdyby ten mój kumpel ogarnął, to byśmy to przeżyli, jakby się nie wychylał, ale... No jak... Dobra, wybaczam. To nie jest jego wina, że zginęliśmy, ja też mogłem do lepszej pozycji iść.
Zneutralizowaliśmy cel, powtarzam, zneutralizowaliśmy cel, odbiór.
Dobra, zabijmy coś, bo ciągle giniemy. Cholera, no nas biją, no i co tu zrobić? Co tam się dzieje? Aha, nasz ten idzie. No nie. Co to jest? No tak! Są jakieś jaja chyba. Wszędzie czołgi, ty. No nie wierzę w to. No zróbmy to może inaczej trochę.
Uwaga, cel utracony!
<laughs> Mam go, palnikiem. Moje pierwsze zabójstwo palnikiem czołgu. Nawet na PC mi się to nie udało, nie? Ale wymyśliłem, ale mnie zdążył zabić. Znaczy nie, samobójstwo było, bo koleś wysiadł i czołg mnie potrącił. Dobra. No nie, zrespiłem się znowu na typie, który już się strzela. Nie mogę tu wejść. Ci się zrespili. Dobra, leży. Dobra, zaczynam zabijać. Jest dobrze. Wracamy do gry, panowie. I panie.
Zneutralizowaliśmy cel, odbiór.
Czy ktoś tu się zdążył zrespić? Chyba nie. O. Dobra, zabili go? Ja, zabili go. Dobra. Dobra, słuchajcie, ja będę chyba kończył. Niby wracam do gry, ale... Czekajcie, ile nagrywam? 25 minut. Dobra, pół godziny materiał zrobimy. Ach, widzicie, nie mogę się oderwać. Ej, to jest koleś? LOL. Myślałem, że to koleś jest. Nie, będę musiał sobie później to rozjaśnić, nie będę teraz tego robił. Niech będzie jak jest. Oj. Cholera jasna. Z góry strzelali, tam z prawej strony. No i wygarnął mnie jednak. Kurde. Kamperzy. Już wspominałem, że nie lubię kamperów, tak? Dobra, idę na doki. O, biorą nam doki. Resp się. I znowu czołg, wiadomo, nie?
Bronić tego celu! Cel zneutralizowany, odbiór.
Dobra, skąd? Nie wiem, skąd strzelają.
Zauważono tam u was wrogiego snajpera. Uważajcie, odbiór.
Dobra, to jest jeden koleś, więc nas tu jest więcej i to weźmiemy. Także jest zajebiście. Gdzie mi tu granaty gdzieś rzucą? Ja tam kolesia nie widzę, nie? Jest tam tak ciemno.
Snajper, macie tam u siebie wrogiego snajpera, odbiór.
I już czołg przyjechał, tak? Nie no. Super partia do kwadratu, nie? Nie, kurde, ale koleś miał kampę, tylko głowę było widać. Jestem ciekaw, no właśnie, to jest jakiś... Na pierwszym miejscu koleś jest, więc chyba ogarnięty. Ten tu zaraz rozwali się. Ten gdzie stoi, a C bierze, dobra. To my też razem z nim będziemy C brać. Ja na swoją miejscówkę idę. Dobra, tam biegają. Ciekawe, czy zabiję, nie wiem.
Żołnierze, uwaga, cel został zneutralizowany, odbiór.
O, awans, nice. Mam nadzieję, że plecy mi kryje ktoś. Boże, ile tam oznaczeń wyskakuje mi.
Uwaga, cel przejęty, odbiór.
Co, już nic więcej nie będzie? Dobra, dawać, idziemy po nich. Na B.
Zdobyć ten cel!
Już tu czołg jedzie. Nie gadaj, że wiedział. Lol. <laughs> Dobra, to było głupie. Słuchajcie, tutaj kończę. Dzięki wam za oglądanie i spodziewajcie się kolejnych materiałów. No tutaj nie pokazałem jakiegoś super skilla, ale będę się starał. Na pewno im dłużej będę grał, tym lepiej będzie mi szło. Ale tak zawsze jest, wiadomo, trening czyni mistrza. Zapraszam was serdecznie na mojego fanpage'a. Jeżeli nie używacie Facebooka, oczywiście nie będę was do tego zmuszał. Nie musicie tam lajkować. Ale ten, kto może, no to proszę, żebyście to robili. Dzięki temu będę miał z wami lepszy kontakt. I zapraszam was też na mojego bloga i wiadomo, komentujcie, zostawiajcie łapki w górę, w dół, tak jak wam tam się podoba. I tyle. Dzięki, na razie.